Także witam tutaj wszystkich i dzisiaj ponownie siadamy za ciągnikiem Ursusem C trzysta sześćdziesiąt trzy P. Dzisiaj jadę w tym momencie zakultywatorować pole pod pszenicę. Kawałek tylko pola, bo tylko kawałek pola będzie obsiane pszenicą. Tutaj tylko znowu kultywatorem pokażę Wam kawałek przejazdu, trochę jak wyjeżdżam z podwórka. Całej trasy na pole nie pokazywałem, bo oczywiście kamera była zbyt wysoko ustawiona. Później jak już z siewnikiem będę jechał, no to już będzie deczko niżej, będzie się lepiej to oglądało. Tu jeszcze jedziemy na starych tych kołach, które jeszcze były wcześniej, a już z siewnikiem będę jeździł właśnie na tych szerszych. Szersze koła kosztowały mnie dwieście pięćdziesiąt złotych za sztukę, czyli wyszłoby ta-, wyszło mnie taniej niż bym kupował komplet, powiedzmy kół z felgami nowymi, nowe dętki, opony, no może dętka jedna i to by była ok, ale tamte dwie opony się nadawały do wymiany. No i tu tak jeżdżę sobie właśnie, mówię, podzieliłem pole na pół. Pół będzie obsiane pszenicą, a pół będzie po prostu, no już jest w sumie w tym momencie obsiane łubinem. Łubin posiany jest ze względu na dopłaty, które są, y, teraz właśnie większe, no i dzięki takim roślinom motylkowym możemy, y, a raczej nie musimy się bawić w takie rzeczy jak dopłaty. Jeżeli mamy powiedzmy ileś tam powierzchni zasiać poplonów, czyli w moim wypadku to było przeszło dwa hektary, no to połowę z tego wystarczy, że obsieję raz w roku, znaczy no do roku obsieję po prostu sobie połowę tego roślinami motylkowymi i to będzie to samo i nie trzeba później siać poplonów. Czyli ja zostawiłem na hektar trzydzieści pola łubinu. No i tu już właśnie mamy z siewnikiem filmik i tu widzicie obciążniki od T dwadzieścia pięć założone, założone na nagarniacze. Na łańcuchach tylko zawieszone są tych, co trzymają te zagarniacze, gdyż jest siewnik podniesiony. Tutaj odkręcam znacznik, ustawiony siew jest C cztery, chyba z tego co dobrze pamiętam, i siew normalny, żaden zwiększony. Coś tam jeszcze na zapadkach też jakoś tam poustawione, pootwierane, jakoś tak, że tak powiem, szerzej niż do owsa, chociaż powinienem to trochę bardziej skręcić, ale już próba była na tym zrobiona i tak zostawiłem. Wysiewam dwieście trzydzieści kilogramów na hektar, pszenica zaprawiona jest, odmiana jakaś oścista, nie pamiętam dokładniej.
Redlice <clears throat> są trochę jeszcze opuszczone, później tam przy kolejnym przejeździe będę to podwyższał, bo nie dało się cofać, bo rurki o ziemię zahaczały. Za bardzo to było rozkręcone i w sumie dlatego też mi wcześniej po prostu rurki wypadały podczas siania. Jak gdy podnosiłem traktor, gdy, gdy podnosiłem podnośnik, no to podnosiłem podnośnik, gdy podnosiłem podnośnikiem siewnik, to mi rurki wysuwały się. No i tu jadę, tu jest pole właśnie kultywatorem zrobione, dane przedsiewnie, jest polifoska, szóstka w ilości chyba sto pięćdziesiąt kilogramów na hektar. Specjalnie tutaj nie, więcej nie nawoziłem, bo jest to tak zwany dół. Tutaj zazwyczaj jak się nie popryska jakimś antywylegaczem, to po prostu zboże wykłada się. No z dół to bardziej jest, ze górka wszystko spływa, także dlatego tutaj jest tak dobrze to nawożone. Tym bardziej, że jeszcze tutaj był poplon, no to może coś przeoranie tego poplonu tutaj da jakiegoś tam trochę azotu. Hmm, jeszcze może być tak, że tutaj gdzieniegdzie ten właśnie poplon nie jest dokładnie przykryty, to może nam to dać to, że a, a tym poplonem właśnie było pszenżyto z rzepakiem, to rzepak to i tak zginie, bo będzie popryskany później, yy, a pszenżyto może zostać. No to nawet jak pszenżyto zostanie w tej pszenicy, to nic się nie stanie, wszystko i tak idzie na paszę. Sieję tę pszenicę tylko ze względu na kury. A jeżeli pójdzie przyjść, a jeżeli później przyjdzie mi siać właśnie pszenicę tym zebranym nasieniem, no to nawet jak te pszenżyto o zimę posieję później znowu w przyszłym roku na wiosnę, to nie zdąży wyrosnąć do jesieni posiane na wiosnę, no bo to jest zboże ozime, także nie ma żadnego problemu, a jeżeli dam kurom z pszenżytem, to pszenżyto tam gdzieniegdzie ziarko, mówię tu ewentualnie tam jeden, jedno ziarko na sto ziarek będzie, czyli nawet może procenta nie będzie tego zachwaszczenia. No właśnie dlatego nie lubię tych poplonów, bo później likwidacja ich to jest, wymaga, że tak powiem, dobrego sprzętu, ustawienia. Ja jeszcze ja w pługu nie mam tych ścinaczy i dobrze mi to nie przykrywa. No właśnie tutaj skręcam sobie rurki, redlice, żeby wyżej podnosiło mi, bo nie dało się cofnąć. Rurka na podniesionym siewniku maksymalnie dotykała ziemi. Do przodu bym musiał jeździć. Zresztą tu i tak chyba teraz pojadę do przodu, bo, bo po prostu tu miedza jest od drogi wysoka. No i tak często sprawdzam właśnie, co się dzieje, czy się nie zapycha. No o dziwo się tutaj specjalnie już nie zapychało. Zagarniacze przekrywają idealnie, nie ma jakichś takich większych, że tak powiem, no nie, nie zakryć, po prostu wszystkie ziarka są przykryte. Trzeba było tak od razu zrobić i by było ok. Opony naprawdę jeżdżę na tych przednich kołach i nie widzę różnicy, jeżeli chodzi o jakieś skręcanie, bo tak samo mi się suwał przód na tamtych kołach, jak i na tych, ale to chyba przez tą belkę mi tak po prostu czasami skręci koła, że nie da się tego wyprostować. No to mówię, muszę zregenerować tę belkę.
A jedyna tylko zaleta dla mnie to taka, że właśnie stabilniej się jeździ na nierównym terenie, a taka delikatna wada to ciężej się kierownicą kręci, chociaż i tak w tym ciągniku dla mnie luźno się tym kręci, także nie ma problemu. Na razie myślałem o tym, żeby zrobić jakieś coś takiego jak wspomaganie, ale naprawdę są ważniejsze teraz w tym momencie wydatki, że tak powiem, cały czas zbieram pieniądze i myślę o zakupie jakiegoś traktora. Także nie będę, no ja wiem, rozumiem, dwa tysiące to tylko wspomaganie, czy tam ileś, no olejowe, a jak samemu się zacznie robić, to jeszcze taniej, no ale grosz do grosza, wiecie, tu dwa tysiące, tu kabina do dwa tysiące, tu już cztery i tak można wydawać pieniądze na te traktory, a cztery tysiące już dołożyć do traktora, to zawsze można coś lepszego kupić, także nie bawię się ja już w większe wydatki do tych traktorów, bo szkoda już się męczyć z tym. No to tak w poprzek sieję. Jeszcze podczas filmu z siania owsa tam ktoś stwierdził, że takie sienie to trzydzieści lat temu było modne, teraz to się sieje raz przy razie i robi się coś takiego jak ścieżki technologiczne. No powiem wam tak, ja już analizowałem ten siewnik, tę sytuację i żeby tutaj robić takie ścieżki, no ale jest taki problem, że ten siewnik ma szerokość dwa i siedem dziesiątych metra. No i chcieć to trzeba przerabiać, żeby było przynajmniej ze trzy metry, żeby to było wielokrotność przejazdu opryskiwacza, w tym przypadku na przykład dwanaście metrów, to cztery przejazdy siewnika, to dałoby jakoś radę zrobić. Albo w opryskiwaczu trzeba by było przerabiać tak, żeby pryskał właśnie trochę wężej niż dwanaście metrów, ale co za tym idzie, wtedy te ścieżki by były częściej niż dwanaście metrów. Dlatego też ja z tym siewnikiem nie chcę się zabawiać w ścieżki technologiczne, tylko po prostu sieję tak jak sieję, a ścieżki później robię przy pierwszym jakimś zabiegu. Czy ja wiem, czy mi to dłużej schodzi, po prostu w trzech, czy tam w jakichś dwóch miejscach przechodzę całe pole, odmierzam po dwanaście metrów, stawiam takie chorągiewki, jadę i pryskam. Albo czy tam sieję nawóz, w zależności co tam pierwsze robię. A później, jak już kolejny jakiś zabieg przychodzi mi robić, to niestety, ale po prostu widać te ślady i nie widzę sensu bawić się w te ścieżki. No chyba, żebym miał naprawdę duże kawałki pola, że jakbym zaczął chodzić, to, by, to bym pół dnia chodził po tych polach i wtedy bym pomyślał właśnie o tym, ale to wtedy większe pole, to większy siewnik by musiał być. No to wtedy można się bawić. No a z tym siewnikiem nie, no nie będę się w to łudził. Już rzepak tak siałem, stosowałem ścieżki właśnie robione na te chorągiewki. Raz, dwa, trzy, pojeździłem razy i już te ścieżki było gołym okiem widać.
Trochę po zimie, jak dobry rzepak jest na wiosnę, to tego nie widać, no ale to tam znowu raz wystarczy wiosną przejechać, a tych zabiegów robi się ze sześć siedem, łącznie z nawozami, opryskami, także te ścieżki też łatwo się robi. No, no i tak to wychodzi z tymi ścieżkami. No. Chciałoby się, żeby było tak jak wszędzie, no ale mówię, tu sprzęt musi być do tego odpowiedni. Ktoś może powiedzieć, że jednak łatwiej jest po prostu zasłaniać rurki, wtedy masz lepiej widoczne ścieżki, no to się zgodzę, ale w tym wypadku nie ma to racji bytu właśnie na szerokość siewnika, a szerokość opryskiwacza. Także ten temat mogę uznać na razie zamknięty. Jeżeli będzie jakiś inny sprzęt do dyspozycji, to znowu, że tak powiem, go otworzę. No i tutaj, jak widzimy, sieję po prostu sobie tak w kształt litery U. Cały czas jadę od drogi po prostu raz przy razie, w poprzek, tak jakbym wzdłuż siał. Tych poprzeczek będzie tyle, ile będzie, będzie przejazdów wzdłuż. No nie chciałem ujeżdżać tam pola dalej specjalnie, tak żeby po prostu jeździć. No po prostu tak sieję i co tu więcej wam powiedzieć. No a właśnie wiosna teraz jakoś taka dziwna jest. Początek kwietnia nastał. Temperatury w okolicach dwudziestu stopni Celsjusza nastały. I momentalnie w przeciągu trzech czterech dni, na, przynajmniej na tym polu, normalnie się kurzyło, jak podczas kopania ziemniaków. Niekiedy albo przy jakiejś suchej orce. No, wysuszyła się ziemia w dziwny sposób. Tutaj telefon coś próbował mi tu się dobijać, dobra. No i jeżdżąc, jeszcze tutaj jak siałem, siałem pszenicę, to ok, ale później tam po lewej stronie, tam widzicie co niedosiane, to już siałem łubin, robiłem kultywatorem, to jeju, Sahara normalnie, dosłownie Sahara. No nie nagrałem z tego filmiku, bo by tylko jeden wielki kurz było widać, trzeba w masce było jeździć, żeby nie oddychać tym. No, może nagram jeszcze film z pryskania, ale to czekam, aż będzie ładniejsza pogoda, no bo tylko posiałem łubin i od razu spadł deszcz. No jedno to dobrze, bo jak łubin yy, siałem, no to w piach siać, no to jakby wilgoci nie było, to by nie wychodził, no ale i się sporo ochłodziło, jest teraz temperatura dziesięć stopni albo i mniej. No w sumie normalne w tę porę. Nienormalne było to, że to tak nagle się ciepło zrobiło, a jak rzepaki zaczęły wam rosnąć, powiem, że normalnie zabieg za zabiegiem trzeba było robić. Jeszcze jakby tak temperatura dłużej się podtrzymała, to by i zaraz kwit, ale na razie chyba temperatura wstrzyma ten gwałtowny wzrost tego rzepaku.
Ja już posiałem sobie dwie dawki azotu, jeszcze jedną podsypię w tym tygodniu albo w początku następnego, czyli to będzie, nie wiem, maksymalnie gdzieś w sobotę chyba ósmego, ósmego kwietnia jeszcze dosieję ze sto kilogramów saletry na hektar i już będzie zakończona sytuacja z nawożeniem rzepaku. Pryskałem już od skracania, jakieś tam mikroelementy też dawałem, od chowacza całego tego szkodnika, jeszcze coś, co tam jeszcze było? No borem oczywiście przede wszystkim, siarczanem magnezu siedmiowodnym, siarczan magnezu siedmiowodny, tak dobrze mówię. I już nawet nawoziłem zboża. Pierwsza dawka to była saletrosan w marcu, siana w połowie, czy tam gdzieś na początku, zresztą był o tym filmik, a już poleciała druga dawka opryskiwaczem, pryskałem mocznikiem i też siarczanem magnezu siedmiowodnym. Do tego dodałem jeszcze jakiś kompleks, komplet mikroelementów, taka paczka pięciokilogramowa, która wystarcza nawet na dziesięć hektarów. Podzieliłem sobie ją na dwa razy, będę później jeszcze przy skracaniu i oprysku od grzyba dodawał sobie jeszcze te mikroelementy, to tam właśnie sprawdzam w tym roku, czy takie pryskanie zboża i takie nawożenie będzie dawało jakieś rezultaty, bo zeszłego roku to z pryskaniem na wiosnę nic nie robiłem, na żadnego skracania, żadnego nic. Teraz y, staram się robić, że tak powiem, tak jak to większość robi. No to przeskoczyłem, już widzimy, bo to pierwszy był siewnik, a tu już drugi siewnik zasypany zbożem, bo to na raz całego pola nie objęło. dziewięćdziesiąt ary do zasiania. Tak ciepło, że nawet bluzę musiałem zdjąć, jak widzimy jeździ, a ja w krótkim rękawku jeżdżę. No i będziemy patrzeć, co się będzie działo. Zobaczymy jeszcze, ja postaram się w niedzielę zrobić taki objazd pól i każde pole nagram i opowiem co nieco kamerą tak na żywo. Nie mikrofonem, dograny dźwięk będzie w kabinie, yy, nagrany w domu, tylko po prostu będziemy chodzić po polach i na żywo, że tak powiem, opowiadać do nagrania co i jak. No, tu kończę siew. dwieście trzydzieści sześć kilogramów na hektar dokładniej mi wysiał ten siewnik i powiem Wam, podoba mi się jego dokładność, bo słyszałem, że te nowsze siewniki mają jakieś takie bezstopniowe przekładnie, które tam się reguluje tylko jakąś przesuwą i jak ustawiają sobie jakąś próbę, no to niekiedy im wychodzi za mało albo za dużo tych nasion. A ja Wam powiem tak, że z tego siewnika jestem zadowolony co do tego, bo jeżeli ustawię próbę na dwieście trzydzieści pięć, to ono mi maksymalnie dwa Plus dwa, minus dwa kilogramy wysieje na hektar. Także no, do, jeżeli chodzi o taką dokładność, no to jest, że tak powiem, idealnie. A ta niedokładność zazwyczaj wynika z tego, że po prostu sieje się na zakładkę, albo tych więcej zakładek jest, albo mniej. Wschodzi tutaj mi o te poprzeczki, no bo w poprzek jak zaczynam siać, to już obsiewam ten element, który był wzdłuż obsiany niekiedy. No ale to takich tam kilka punktów jest i stąd te właśnie dwuprocentowe, powiedzmy, odchyły od próby wychodzą. Ktoś tam doradzał mi nieraz, żeby ten siewnik wymienić na jakiegoś Amazona, ale ra- raczej go nie będę sobie wymieniał póki co, bo na razie sprawdza się według mnie ok. No i tu kończę. Yy, ostatni będzie przejazd, już znacznik zamykam. Znacznik już nie będzie potrzebny, bo tylko zostało mi tutaj przejechać raz wzdłuż. I na tym zakończymy ten filmik, a później nagram jeszcze, jak robię jedną z dwóch poprzeczek, tutaj jedną zrobię i będziemy opowiadać, znaczy ja będę wam opowiadał o polach, które będę mijał, bo będę swoich pól dużo mijał. Tam zobaczycie między innymi rzepak, jaki już wyrósł u mnie po tych moich zabiegach. I jeszcze wam taką ciekawostkę dopowiem. Na razie Władimirca, że tak powiem, odstawiłem w odpoczynek, ponieważ szykuje mi się remont kapitalny skrzyni biegów. Opowiadałem wam kiedyś, że ta skrzynia kiedyś pracowała w błocie, wodzie, piachu i, i tak w sumie bez oleju. To i tak o dziwo, że te, po tym takim czymś te sześć lat wytrzymała. Po sześciu latach należy się jej kapitalny remont, gdyż jak teraz próbowałem pryskać rzepaki, to już zaczęło mi coś tam w niej gruchotać. Żeby więcej już nie rozwalić, dlatego ja się wstrzymałem i teraz całą wiosnę będę jeździł z Ursusem, z rozsiewaczem nawozów, z opryskiwaczem. Jeszcze z rozsiewaczem nawozów nie jeździłem, ale będę musiał, jeżeli będę siał właśnie na rzepak nawóz. A z opryskiwaczem, no, pojeździłem sobie właśnie z nawozami na zboża, z tym mocznikiem i już sobie wyregulowałem i już wiem, że na przykład półtora hektara sobie mogę jedną beczką opryskać. Dobra, ja w tym odcinku już będę kończył, żeby się tak nagle sztucznie nie urywać, także spontanicznie się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie wam i cześć.